Czołem Polacy. Niedawno było święto Dnia Niepodległości Polski, które też świętowałem w swoim mieście, ale zazwyczaj ja jeżdżę do Warszawy, byłem tam kilka razy. Chciałbym powiedzieć, że niektórzy Polacy patrzą na kresowiaków jak na obcych albo ludzi z polskimi korzeniami nie akceptują i stało tego coraz więcej. Prawda, że przyjeżdżają migranty z Ukrainy, z Rosji, Białorusi, ale ludzie mają polskie korzenie. Ja może ich mam i daleko, czyli ze strony smoleńskiej szlachty, ale również babcia u mnie kiedyś urodziła się na Ukrainie i miała tam nie tylko ukraińskie, a polskie korzenie. Ale znam kresowiaków i znam Polaków z Białorusi, którzy są prawdziwymi Polakami, chodzą do kościoła i modlą się w języku polskim. No albo uczą dzieci mówić po polsku, chociaż między sobą rozmawiają niektórzy po białorusku. Albo na mieszanki językowej. I ludzi tych jest też niemało. Są dużo Polaków z Kazachstanu, niektórzy niestety byli rusyfikowani, ale nadal ludzie chcą wrócić do macierzy. I tak trochę od serca chciałbym powiedzieć, że smutnym jest to, że jest ludzie, którzy nic dla kraju nie zrobili tak naprawdę, tylko chleją święta, ale mogą zaatakować albo chociażby w internecie, albo gdzieś tam mówić, że nie jesteś Polakiem, albo udajesz Polaka. I z jednej strony to na to wygląda, bo ja na przykład mam trochę inną wymowę, lubię ubierać się w kontusz i dla niektórych to komicznie, ale ja uważam, że to jest przejaw kultury i adekwatny człowiek nie może tego się wstydzić. Inna sprawa, że ja nie chodzę tak co dnia i wszędzie, więc, ale chciałbym tak wam powiedzieć z czystym sumieniem, że nas dużo i my jesteśmy Polakami, może nie na sto procent, ale mamy polskie geny i to szanujemy i dlatego jesteśmy w Polsce. I nie chcemy jechać do Niemiec, do Francji dla lepszego życia. I ja na przykład jestem miłośnikiem kultury polskiej i historii, ja tym żyję cały czas. I wśród obcokrajowców są ludzie, którzy są rzeczywiście innej narodowości, ale też są niemało ludzi z polskimi korzeniami. I wykluczać ich to znaczy być przeciwko własnemu narodu. Czyli własnych rodaków nie szanować, nie akceptować, według mnie to jest jakaś, która być nie powinna. I to jest kolejna problema, która ludzi niszczy i psuje rozwój kraju. Wiesz, dla mnie Polakiem jest nie ten, kto w Polsce się urodził, a ten, który ma korzenie polskie, który mówi po polsku i e, szanuje swoją kulturę, swoją historię, przynależność etniczną, może być też mentalność. Więc Polaków w świecie jest bardzo dużo i bardzo dużo Polonii mieszka w innych krajach. Polacy mieszkają na Litwie, w Kazachstanie, w Ameryce, w Kanadzie. I jest rzeczą oczywistą, że oni mają inną wymowę, albo niektórzy niestety język zapominają. Natomiast to są Polacy. Jakby i nigdy tego nie zrozumiem.